Widzisz, takie ślady tu są. Tu są inne, tu jakieś zwierzę, jeszcze nie wiemy jak. I tu takie dziwne. Płot dookoła, patrz, płot dookoła, a jakieś większe zwierzę tutaj kica nam po działce. I tak to widać ślady. Tak jak moje ślady widać. Dzisiaj tropem śladów. Jak zwykle stopy, nogi. Witam Cię serdecznie. Piękną mamy aurę. Badam ślady. Jeszcze nie wiem, jakie zwierzęta tu chodzą. Pewnie zające. Małe są szczebelki, ale zadziwił nas ślad takich większych, takie podkówki. Ślady wszyscy zostawiamy. Widoczne one są na ziemi, na śniegu, na piasku, na betonie, no nie. Kiedy mówimy, niech serce cię prowadzi, kiedy mówimy z ruchu ducha, to bywa, że ludzie mówią, ja cię nie rozumiem, co ty mówisz, co to jest? Kiedy zaczęłam zgłębiać tajemnicę nóg i stóp, zaczęło coraz bardziej otwierać mi tą niezwykłą tajemnicę, którą właściwie mało kto się tym zajmuje. Bo powiedzenie niech serce cię prowadzi, przeciętny człowiek nie wie absolutnie, o co chodzi. I się dobrze składa, bo ja natrafiłam na taki materiał, który podejrzewam każdego przekona. Ale jeszcze powiem, kilka dni temu wysiałam słonecznika, żeby mieć kiełki. Po 2 dniach patrzę, korzonki powychodziły. Na trzeci dzień dopiero wychodziła ta listek.
Co niesie? Korzonki są tu bardzo ważne, jeśli chodzi o ziemię. Nogi. No i jeszcze nawiążę do trzynastki. Niektórzy ciągle uważają, że jest pechowa. Ja mam odmiennego zdania. Kiedy uważałam, że trzynastka i piątek jest pechowa, to oczywiście takie różne przykre sytuacje miałam. Kiedy pojęłam, chociażby z numerologii, że jest to liczba szczęścia, i mnie się zaczęła ona inaczej objawiać. Trzynastka, czy czarny kot, żeby nie przebiegł drogi. Dużo jest takich podpowiedzi, ale nie wszystko jest dla wszystkich. To, że mnie przeleciał kot akurat i coś się niedobrego stało, no to jest mój przypadek, a nie mamy tego przenosić na innych. 13 w piątek, to co wiem, może są inne jeszcze przyczyny, to dlaczego, od jakiego czasu stało się liczbą niby tą nieszczęśliwą? Bo właśnie 13 w piątek Watykan rozprawił się już całkowicie zakonem templariuszy. Także tam była sieczka równa. Zapraszam Cię na kolejny materiał stopy, nogi i co jest najważniejsze, żeby iść do przodu.
W poprzednim odcinku wspomniałam o ograniczeniach związanych ze wstawaniem lewą nogą czy liczbą 13. Czy tak jest faktycznie? Czy nie warto już pogonić wszystko to, co zabiera energię, upośledza życie? 13 to liczba, która uważana jest także jako symbol źródła miłości i kreacji, DNA i ukrytego znaku zodiaku wężownika. Pod filmem umieszczam link do szerokiego opracowania na jej temat. Uwielbiam polskie filmy archiwalne. Jest w nich prostota i poruszają bardzo ważne aspekty natury ludzkiej. Dużo wyjaśnień i komediowych nieporozumień, które zawsze dobrze się kończą. Za chwilę przyjrzymy się, jak przekonania ograniczają, rujnują harmonię wewnętrzną i z otoczeniem. Na przykład wstałem lewą nogą. Oj, 13 dzisiaj. Czy inne takie. One wszystkie ściągają lawinę kłopotliwych przypadków. Jest to ewidentny strach przed życiem, a wówczas wszystko kuleje.
Bywa, że przyjaciel wskazuje inne rozwiązania i wówczas wszystko może się odmienić. Czyż nie możemy porównać tego do obecnej sytuacji? Większość ludzkości została przez strach sparaliżowana. Umierają głównie dlatego, że nie dają się prowadzić ruchowi ducha, nie mają z nim połączenia, nie wzięli odpowiedzialności za ciała sprezentowane na czas ziemskiej podróży. Do tego potrzebna także jest wiedza, a jest jej pod dostatkiem. Beztrosko oddają się innym, którzy nie mają pojęcia o prawdziwym funkcjonowaniu człowieka, jego istoty wielopoziomowej, a także potężnym systemie oczyszczającym, czyli limfatycznym, odpornościowym, który wypędzając z ciała trucizny daje objawy na przykład grypy. Hamuje się to oczyszczenie, które daje różne symptomy w ciele na liczne sposoby. I zauważmy, czy jak wybija kanalizacja w domu, to blokujemy to, czy odcinamy raczej dopływ nowych nieczystości, które w ciele naszym ludzkim pochodzą głównie z pożywienia białka. Oddanie siebie służbom medycznym to pozbywanie się systematycznie sił życiowych. Taki osobnik wolno umiera, chociaż oczywiście na rozum chce żyć. Obserwujemy żniwo pozornego dobra. Życiowa niezaradność dotyczy większości ludzi na świecie. Zobaczmy ją mocno przerysowaną w postaci infantylizmu, takich cechach bezradnego dziecka w ciele dorosłego człowieka. Tak to jest tu zrobione, by nawet ślepcy odzyskali widzenie. No, kiedy ten infantylizm pojawia się w takim dojrzałym osobniku, jego zachowanie irytuje. Akcja toczy się w latach 30. XX wieku. W tytułowej roli filmowej świetny aktor Stanisław Sielański, właściwie Stanisław Nasielski.
Panie Koziołek, 8:00. Wstawać, bo się pan do biura spóźni.
Ósma? Już ósma?
Tak, tak. O, pan Bończa już gra. Znaczy 8:00 jak na zegarku.
Pani Michałowo!
Co się stało?
Znów lewą nogą z łóżka wstałem.
Na odcisk.
Gorzej, na nieszczęście.
Tyż z tymi przesądami. Inteligenta w takie głupstwa wierzy.
Nie, już ja się na tym znam. Ojej, 13. Dobry dzionek się zapowiada. I 13, i piątek, i lewa noga. Nie no, teraz to już jest komplet, a wszystko dlatego, że 13.
Po mojemu, proszę pana, to w żadnego 13 wierzyć nie trzeba. Tylko w pierwszego, jak pensję płacą. Śniadanie dawać?
Dawać, dawać, już mi teraz wszystko jedno. Oj. Kiciunia, zejdź z drogi. Przecież do biura nie mogę pójść po dachach.
Obwinianie jego nic nie pomoże. Tylko ciepłe zrozumienie i danie słów pocieszenia jest cennym darem od przyjaciela. Czy jest szansa na wyjście z opresji? Oczywiście. I to zawsze.
Proszę. A, kochany sąsiad, dzień dobry.
Niedobry, straszny, panie Bończa.
No,
13 i lewa noga, i lustro się stłukło.
ale dałby pan spokój. Może właśnie będziemy mieć dobry dzień. Dziś ciągnienie loterii. Może jakaś dobra wygrana padnie na nasz numer.
Przy moim pechu padnie, ale na mojego kołnierzyka.
Niech pan nie wierzy w pechy. Możemy wygrać. A wtedy ja już nie będę musiał grać w knajpie. A pan...
A ja rzucę tę moją wstrętną posadę i nie będą już wszyscy na mnie krzyczeli, jak dotychczas. Ale co tam? Prędzej pan wygra na skrzypcach niż ze mną na loterii. No idę do biura.
Tak, tak, może się pan spóźnić.
13. Choćbym przyszedł najwcześniej, to i tak się spóźnię. Do widzenia.
Kiedy przez doświadczenia świadomość przejmuje przewodnictwo, człowiek wychodzi ze swej opresji i kończy z czarnowidzeniem. I do tego Ciebie także zachęcam z całego serca.
Proszę.
O mój Boże!
Nie ma przesądów. Przecież ja ciebie poznałem 13.
Szczęśliwa trzynastka.
Jeśli chcesz obejrzeć inne historie związane ze szczęśliwą liczbą 13, to proponuję film archiwalny Dorożka 13, też świetna komedia z Sielańskim.
Wracam do nóg, do prowadzenia. Co tak nas naprawdę niesie? Można sobie zaplanować, że chcę gdzieś dojść do jakiegoś miejsca. No i wtedy umysł planuje zorganizować to, to, a zacznę jutro. Ale to z umysłu. Właśnie w 2018 roku pierwszy raz, może pierwszy raz widzę film, którego tutaj przedstawię urywki, w którym chłopak oddany jest przez ojca do służby wojennej, żeby uczyć się rzemiosła rycerskiego właściwie. I jako mały chłopiec pyta tatę, jak ja cię odnajdę? A ojciec mówi mu tak, nogi cię poprowadzą. I wtedy raptem jakieś olśnienie, nogi cię poprowadzą. Okazuje się w tym filmie, że już jako dorosły człowiek po wielu latach trafia do swojego rodzinnego domu. Bez adresu, bez kompasa. Co zatem go poniosło?
Is this the boy?
To ten chłopak?
Well, step forward, sir. Let me have a look at you.
Podejdź, pokaż się.
Careful with that roller.
Ostrożnie.
You afraid of me, boy?
Boisz się mnie, mały?
Hmm? You got most of your teeth?
Masz zęby?
Show me your arm. You got a strong arm?
A ramię jest mocne?
Well, he's a half-starved little scarecrow.
Zagłodzony strach na wróble.
But he's got
Ale ma w sobie ducha.
I can show you
Pokażę ci wielki świat pełen przygód i cudów, o jakich nawet nie śniłeś.
full of adventure. You do not yet dream of. Can you pack my horse?
Osiodłasz i poprowadzisz mi konia?
Lead it? No, come on. Say goodbye to your father. Let's get started.
Pożegnaj się z ojcem.
He's a real knight, William.
To prawdziwy rycerz.
Watch and learn all you can.
Obserwuj i ucz się.
It's all I can do for you, son.
Tylko tyle mogę dla ciebie zrobić.
Now go, change the stars and live a better life than I have.
Idź, odmień bieg gwiazd i popraw własny los.
Roland, show the boy his duties.
Rolandzie, pokaż mu, co ma robić.
Father, I'm afraid.
Ojcze, boję się.
Of what?
Czego?
I won't know the way back home.
Nie trafię z powrotem do domu.
Don't be foolish, William.
Nie bądź głuptasem.
You just follow your feet.
Nogi same cię poniosą.
Hello there.
Bywaj.
You're Sir Ulrich von Liechtenstein.
Sir Ulrich von Liechtenstein.
Yeah.
You're my favourite knight.
Kiedy się bawimy w turniej, zawsze jestem tobą.
When we joust, I always say I'm you. What are you doing here in Cheapside?
Co tu robisz? Dziś nie ma parady.
There's no parade today.
Can you keep a secret?
Dochowasz tajemnicy?
I was born in Cheapside.
Urodziłem się w Cheapside.
Just round the corner there.
Tam, za rogiem.
Truly, Sir Ulrich.
Naprawdę?
Truly.
I only live just there.
Ja też tam mieszkam.
Well, how old are you?
Ile masz lat?
9 1/2.
9,5.
9 1/2. I wonder if you remember a man.
Może go pamiętasz, choć może już nie żyje.
Though he may have died before you were born. He was as tall as a knight.
Był wysoki jak rycerz i zwali go John Thatcher.
His name was John Thatcher.
Of course I remember him.
Pamiętam go.
You do?
Well, yeah, he lives there still.
Wciąż tu mieszka.
Sometimes we see him sitting at the window, but no one knows why.
Często wysiaduje w oknie, choć nie wiemy po co.
What do you mean?
Jakże to?
He's blind, sir.
Jest ślepy.
Someone there?
Kto to?
Well, if you're here for the net, I haven't finished yet.
Jeśli po sieć, zapraszam jutro.
Come back tomorrow. Who are you?
Kim jesteś?
A knight.
Rycerzem.
My name
Zwą mnie Urlik.
is Ulrich.
Ulrich. I hear that name being chanted from the stadium.
Często słyszę, jak tłum skanduje to imię.
What business have you here?
Co cię tu sprowadza?
I have word, Master Thatcher.
Przynoszę wieści, panie Thatcher.
Word of your son.
O twoim synu.
My William.
O Williamie?
Come in, sir.
Zapraszam.
What word?
Jakie wieści?
Does he live?
Żyje?
Aye, he lives.
Tak.
He is very well.
I to dostatnio.
He wanted you to know
Chciał ci przekazać wieść, że jednak odmienił bieg gwiazd.
that he changed his stars after.
And has he followed his feet?
I poszedł, gdzie go nogi poniosły?
Has he found his way home?
Czy trafił do domu?
Yes.
Tak. Ojcze. William, syneczku.
Czy wiesz, co naprawdę niesie?
Co to za siła prowadzi? Omówię to z radością w następnym odcinku.
Dziękuję Tobie za uwagę. Jeśli ten materiał się podobał, uważasz, że jest wartościowy, to takim moim wynagrodzeniem dla mnie będzie Twój paluch. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia. Polecaj filmy, które Ci się podobają innym. I wówczas ta współpraca ludzi budzących się nabiera rozpędu. Do następnego razu.